Dzień dobry. Dzisiaj o książkach. Gdzie masz swoją?
W głowie
Ja czytam
książki.
fizyczne. Ela nie, ja bardzo chcę mieć czytnik, ale Ela nie chce mi go <laughs> dać, więc nie mam.
Nie chcę jej go kupić, więc jestem taka podła.
Więc nie mam. Nie, Ela ma na czytniku, a ja mam ten, czyli moja będzie bardziej wyeksponowana i wszyscy stwierdzą, że Kama poleciła lepiej, bo każdy zapamięta okładkę, a ty nie.
Moja okładka będzie tu, będzie zasłaniać ciebie. <laughs> Więc ja będę mówić o książce Sary Waters Za ścianą. Jest to moje <laughs> pierwsze spotkanie z autorką.
A myślałam, że tutaj. <laughs>
Nie wiem, jakim cudem ja nie przeczytałam jej wcześniej, a zainteresowałam się tą książką dlatego, że Najder wrzucił znowu na Facebooka i powiedział, że warto i oczywiście poszłam, sprawdziłam, okazało się, że naprawdę warto. Jest to książka, która dzieje się po I wojnie światowej w Wielkiej Brytanii.
A no właśnie.
Francis i jej matka pochodzą z klasy średniej. Dotąd żyło, przed wojną żyło im się świetnie, przed wojną wszystko było inaczej. Po wojnie, oprócz tego, że one bardzo zbiedniały, nie stać ich na utrzymanie domu, zmieniło się także układ sił w społeczeństwie i już nie ma tak wielkich podziałów. I w związku z tym przyjmują sobie lokatorów, żeby móc się utrzymać, bo muszą na czymś zarabiać i wprowadzać do nich małżeństwo. Pan Barber jest urzędnikiem, Lilian, jego żona, jest jego żoną.
To smutne.
Nie wiem, jak wam to opowiedzieć, znaczy tak, ponieważ jest to Sarah Waters, ona jest znana z tego, że Sarah Waters znana jest z tego, że porusza w literaturze wątki lesbijskie i gejowskie, znaczy głównie lesbijskie. I tutaj nie jest inaczej.
Zdradzasz już coś z fabuły, czy co? Zaspoilowałem.
Nie zaspoilowałam, natomiast nie chciałabym wam zaspoilować. To powiem może tak. To jest dosyć gruba książka. Na czytniku nie mam tego podglądu, <laughs> ale widziałam ją na żywo. To jest dosyć gruba książka i nie czułam w ogóle, że ona jest taka gruba. Wciągnęłam się, ale nie, chodzi o to, że wciągnęłam się w nią tak, jak się kiedyś wciągnęłam w...
Bo czytałaś na czytniku. <laughs> Jesteś strasznie poważna. Rzuciłam trzy, co najmniej trzy świetne żarty.
Jest to... <laughs> Były kiepskie.
Nic.
Więc ona jest... Ostatni raz tak dobrze czytało mi się chyba Zbrodni kary Dostojewskiego 20 lat temu. Naprawdę. Bo to jest taka klasyczna powieść, taka, w której tak naprawdę, okej, dzieją się różne dziwne i straszne rzeczy, ale język i to, w jaki sposób są pokazani bohaterowie i to, że bardzo dużo dzieje się w głowie, ale też na takiej zasadzie, że czytelnik nie ma do końca pewności, tak samo jak nie mają do końca pewności bohaterowie, czyli że wciągasz się w to bardzo, jest cały czas napięcie, napięcie wynikające z samej historii i z tego, co się tam dzieje, bo dzieją się rzeczy straszne, ale też Ponieważ bardzo głęboko wchodzisz w uczucia ludzi. Świetnie jest, że czytasz w tym czasie, co mam tu napisane. Więc bardzo głęboko wchodzisz w uczucia bohaterów i razem z nimi dokonujesz tej myślówki. Ale to nie jest taka myślówka na zasadzie, jak czasami jest w jakichś serialach albo czasami w kiepskich książkach, że och, czy on mnie kocha, czy on mnie nie kocha. Tylko to jest naprawdę napisane w taki sposób, że sam zaczynasz mieć wątpliwości i sam stwierdzasz, że o nie, nie, jednak tak, a jednak nie.
Ale wątpliwości dotyczące samego siebie czy fabuły? W sensie ta powieść wchłania...
Dotyczące emocji różnych na przykład.
Ale twoich czy bohaterów?
No dlaczego moich? Co ja mogę mieć moje emocje?
Bo ja grzebię w sobie dzięki książkom.
Ale błagam cię, dzięki powieściom?
Ale bo fu, no...
Znaczy no...
Powtórz to jeszcze raz.
No ale przepraszam, czy...
Elu, czy uważasz, że przez książki nie możemy odnajdywać sami siebie?
Nie, już to dawno powiedziałam, jak po co czytamy. Miałyśmy taki odcinek.
Nie, chciałam tylko, żebyś to powtórzyła.
Miałyśmy taki odcinek, masz sklerozę.
Chciałam, wiem o tym, chciałam, żebyś to powtórzyła.
Nie, książki nie mogą... No.
Nic zmienić w naszym życiu. W ogóle, wiecie co?
Nie wiecie co, świetna, świetna rozrywka, super.
Po co czytać?
I to nie jest tak, że o, super spędziłam, bo ja mam mało czasu. I naprawdę nie poświęcam tego czasu na czytanie bzdur, na czytanie rzeczy głupich, niefajnych, nierozwijających. To jest po prostu zarąbista powieść, no. To jest świetna powieść, polecam, chcę następną.
Obraziłaś mnie kilkakrotnie tą wypowiedzią. Nie wiem czemu. Ja mam lepszą książkę niż Ela.
Ona nie czytała tamtej, wiecie?
Nie, znaczy powiem tak, powiem... No nie, bo w tym czasie czytałam Błogosławieństwo ziemi. Znaczy tak.
Czy ty nie opowiadałaś o tej książce już kiedyś?
Opowiedziałaś, Tak? Nie wiem.
Bo jestem przekonana na 100%, że mówiłaś o tym.
Ale na pewno nie mówiłam długo. Na pewno nie mówiłam, nie, ja ją tu miałam, ale nie poszło, bo coś tam.
Na pewno?
Dobra.
Na 100%?
Mhm.
Kama.
Nie, no nie mówiłam o niej.
<laughs>
Knut Hamsun, ku mojemu zaskoczeniu dowiedziałam się, znaczy nie powinnam się śmiać, ani tym chwalić, nie miałam zielonego pojęcia, że jest nie autorem, tylko
Faszystą.
laureatem Nagrody Nobla.
<laughs> Wydawało mi się, że mówiłaś ostatnio coś takiego.
Aczkolwiek współpracował z nazistami.
No właśnie.
Nie wiem, czy to wiedziałaś, ale tak.
No bo mi mówiłaś wtedy, jak nagrywałyśmy już film o tym w poprzednim życiu.
Nagramy jeszcze raz, bo to jest bardzo istotna książka, nawet jeżeli. Koniec. <laughs> Był nazistą. O nazistach wspominałam już na pewno. Nie, sytuacja wygląda tak, że twój pies warczy i zaraz powiem jeszcze raz.
Jak słyszę o nazistach. On na nazistów tak reaguje.
Tu nie ma nazistów, Ela. Tu nie ma nazistów. Tu są fani literatury norweskiej. Autor jest Norwegiem. Książka jest norweska. Taka bardzo...
Znaczy prosta taka.
Pierwsze skojarzenie, jakie mi się nasuwa...
Surowa. <laughs> Tak?
<laughs> Zgadłam? Zgadłaś! <laughs> No dobra, to miało być gładkie, ładne przejście. Nie. Zgadłaś, Elu, jest bardzo, bardzo jak kino skandynawskie. Ta książka jest zimna, prosta, surowa, surowa, dokładnie, dziękuję za to słowo, surowa. Pierwsze zdania już, Ela często czyta cytaty, teraz ja też mogę. Ta długa, długa ścieżka przez bagna i dalej w lasy. Kto ją wydeptał? Mężczyzna, człowiek, pierwszy, który tutaj był. Przed nim nie istniała żadna ścieżka. I tak dalej, i tak dalej. Pierwsze skojarzenie z pierwszym zdaniem tej książki, w ogóle z całą książką. <laughs> W ogóle skojarzenie. Ej, ludzie, mam poważniejszą książkę niż Eli i ważniejszą, w ogóle lepszą i nie umiem tego nagrać tak dobrze jak ty, Elu. Dobrze, moja książka, bo mieli tak uwierzyć, jak ja sobie tego życzę, czyli nie uwierzyć.
Wszyscy w to uwierzyli.
No dla mało spostrzegawczych albo dla ludzi, którzy nie widzieli Mio i Mi. Ej! Moja książka jest ważniejsza niż Eli. Nie wytniesz ani jednego zdania, w którym to mówię.
Moja książka jest mojsza niż twoja.
Tak, bo tak jest. Bo jest bardzo ważna. Jest prosta i surowa. Dokładnie tak. Elu, naprawdę Ci dziękuję za słowo surowa. Za nic więcej, co wyprawiasz w tym odcinku. Ale za słowo surowa tak. Bo ona idealnie określa tę książkę. Życie prostego człowieka, bardzo prosta historia, opisana prostym językiem, który wszystko buduje. Jest mi trudno opowiedzieć treść, bo ona jest prosta.
Prosto.
A naprawdę jest prosta. Język też, ale jednocześnie jest on bardzo...
No ale weź coś opowiedz. Ja jestem ciekawa, co tam jest.
Mamy mężczyznę, który idzie drogą i w pewnym momencie stwierdza tak, to tu. Tu się zacznie moje życie. Tu sobie zbuduję życie i on je buduje. Najpierw dba o siebie, a później stwierdza, że potrzebuje kobiety. Można różnie to postrzegać w kontekście właśnie jakiegoś dzisiaj społecznego postrzegania ról, jakie pełnimy w życiu, również płciowych, ale właśnie to tutaj nie razi. Ja bym nie klasyfikowała tego jako po prostu obraz, nie wiem, relacji, tylko jako obraz w ogóle ludzkiego życia, tego ciągu ludzkiego życia, który jest tu świetnie przedstawiony. Jest mnóstwo sytuacji, które spotykają nas we współczesnym świecie, które przeniesione do bardzo surowego otoczenia, do bardzo surowego i oszczędnego operowania emocjami, wyglądają zupełnie inaczej i można się więcej dowiedzieć o tym, no, jak wygląda życie, tak? Jest osadzone w realiach bardzo ziemskich, właśnie bardzo ziemskich, bo to jest o tym, co daje nam ziemia i co możemy wyciągnąć z tego życia, nie mając nic. O, może tak. I czego zaczynamy, czego potrzebujemy na dalszych etapach właśnie posiadania, budowania życia i Tak, bo ja to powiedziałam, tak, że ona mi się kojarzy z przypowieścią biblijną. Ale nie jest taka wyniosła. Ona jest właśnie prosta i przez to mam wrażenie bardziej trafia. Trzyma cały czas, bardzo mocno. Wydawałoby się, że tu się nic nie dzieje, to nie jest książka akcji, gdzie dzieją się bardzo konkretne rzeczy w życiach bohaterów, ale one wydają się być bardzo naturalne, bardzo, bardzo naturalnie wpisane w ciąg życia. Jeśli chodzi o zakończenie, to <laughs> nic nie powiem, ale jest wyjątkowe i też daje sporo do myślenia. Ale tajemniczo wyszło.
A to rozwiązuje to daje odpowiedzi na takie.
Ale co, ja już? Przeczytaj to, Elu. Proszę bardzo. Właśnie zobowiązujesz się do przeczytania.
Widziałaś tę stertę?
A teraz ty przekaż mi swój czytnik, <laughs> że ja przeczytam twoją. Ale przekaż go naprawdę.
Nie, bo go nie dostanę z powrotem.
Gdzie on jest? <laughs> Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Dziękujemy bardzo, mamy nadzieję, że was zachęciłyśmy.
Mnie bardzo.
A jeśli nie, to...
Pożyczysz mi tę książkę? Masz ją tylko w e-booku? Nie szkodzi. Weź mi <laughs> Jeśli chcecie, żeby Ela pożyczyła mi czytnik, piszcie.
Dzięki.
Teraz możesz zakończyć.
Dobra, dobranoc.
Nie, nie mogę normalnie podnieść tego krzesła, nie wiem dlaczego.
No wiem, bo jesteś stara.